Cześć, nazywam się Patrycja Krysik i idę na bitwę. <laughs> Nie, moim orężem nie będzie ani miecz, ani topór, ale mikrofon, którym to zarejestruję opowieści Słowian i Wikingów o życiu rekonstruktora wczesnośredniowiecznego. Będziemy rozmawiać o obrzędach, rzemiośle, muzyce oraz sztuce wojennej. Zarejestruję również dźwięki, których spodziewam się sporo na jednym z największych festiwali Słowian i Wikingów w Europie, mianowicie na Wolinie już na początku sierpnia. Zapraszam Was do śledzenia losów projektu Miodne Dźwięki oraz do wspierania go na stronie Patronite i mediach społecznościowych. Za sojusze, które ze mną zawrzecie, przewidziane są nagrody oraz sława w postaci wyszczególnienia jako patrona projektu. Szykuje się niezła przygoda. Wszelkie informacje dostępne w poniższym linku. Do zobaczenia na Wolinie. Sława!